George zawsze lubił, gdy wpadali znajomi. Jeśli chodzi o gołębia Kompasa, to on naprawdę wpadał. George bardzo lubił ptaki, a Kompas bardzo lubił to, czym George był. George uważał, że byłby niezłym gołębiem.
Wszystko gra, George? O, nie ruszaj się. Wiem, co przynieść.
Tym razem George'owi udało się zostać tam, gdzie miał zostać, aż wrócił pan w żółtym kapeluszu. I przyniósł masło.
<laughs> No, to jest masło na nogę, George, nie na chleb. Dobrze, spróbuj teraz. No, y, to trzeba będzie chyba wezwać strażaków. Oni do wszystkiego mają narzędzia.
Wezwanie! Komuś noga się zaklinowała, kiedy małpował gołębia na balkonie.
Ktoś małpował gołębia?
Nie ma już normalnych wezwań?
A, teraz rozumiem, kto małpował gołębia na balkonie. I widzę, że skończyło się to uwięzieniem nogi w prętach. <laughs> Cześć, George.
To i tak nie jest normalne.
A, chyba trzeba będzie przepiłować.
Chodzi jej o krzesło. A, użyjmy może rozpieraka. Rozchylimy nim pręty i będziesz mógł wyjąć nogę.
Już, proszę.
W straży pożarnej takie zadania to codzienność.
W każdym razie w naszej jednostce.
Haha, <laughs> ładnie. Słuchaj, George, chciałbyś pojechać do remizy i dać im to w ramach podziękowania?
Fryga! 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 Fryga!
Fryga zdjęła sobie obrożę?
Tak. I uciekła mi już dziesiąty raz w tym miesiącu. Jest jak cyrkowiec, który uwalnia się z łańcuchów, tylko czworonożny.
No, będziemy się rozglądać.
Cześć. O, powiesimy to na ścianie.
Miło, że się podoba. A teraz, George, na nas pora.
George może zostać. Będzie naszą maskotką.
Pewnie. To baw się dobrze. I bądź grzeczną małpką, maskotką.
George bardzo chciał obejrzeć strażackie narzędzia i sprzęt.
George? E, George? Hej, widzieliście George'a?
Na górze jesteśmy tylko my.
U góry tego słupa był jeszcze jeden pokój.
Mamy wezwanie. Pies na drzewie.
A, ten George! Znalazłem!
Cześć, George. Znalazłem George'a. Ciekawe, jak pies mógł wejść na drzewo.
Ciekawe, dlaczego nie mamy normalnych wezwań.
George zawsze lubił, gdy wpadali znajomi. Jeśli chodzi o gołębia Kompasa, to on naprawdę wpadał. George bardzo lubił ptaki, a Kompas bardzo lubił to, czym George był. George uważał, że byłby niezłym gołębiem.
Wszystko gra, George? O, nie ruszaj się. Wiem, co przynieść.
Tym razem George'owi udało się zostać tam, gdzie miał zostać, aż wrócił pan w żółtym kapeluszu. I przyniósł masło.
<laughs> No, to jest masło na nogę, George, nie na chleb. Dobrze, spróbuj teraz. No, y, to trzeba będzie chyba wezwać strażaków. Oni do wszystkiego mają narzędzia.
Wezwanie! Komuś noga się zaklinowała, kiedy małpował gołębia na balkonie.
Ktoś małpował gołębia?
Nie ma już normalnych wezwań?
A, teraz rozumiem, kto małpował gołębia na balkonie. I widzę, że skończyło się to uwięzieniem nogi w prętach. <laughs> Cześć, George.
To i tak nie jest normalne.
A, chyba trzeba będzie przepiłować.
Chodzi jej o krzesło. A, użyjmy może rozpieraka. Rozchylimy nim pręty i będziesz mógł wyjąć nogę.
Już, proszę.
W straży pożarnej takie zadania to codzienność.
W każdym razie w naszej jednostce.
Haha, ładnie. Słuchaj, George, chciałbyś pojechać do remizy i dać im to w ramach podziękowania?
Fryga! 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 Fryga!
Fryga zdjęła sobie obrożę?
Tak. I uciekła mi już dziesiąty raz w tym miesiącu. Jest jak cyrkowiec, który uwalnia się z łańcuchów, tylko czworonożny.
No, będziemy się rozglądać.
Cześć. O, powiesimy to na ścianie.
Miło, że się podoba. A teraz, George, na nas pora.
George może zostać. Będzie naszą maskotką.
Pewnie. To baw się dobrze. I bądź grzeczną małpką, maskotką.
George bardzo chciał obejrzeć strażackie narzędzia i sprzęt.
George? E, George? Hej, widzieliście George'a?
Na górze jesteśmy tylko my.
U góry tego słupa był jeszcze jeden pokój.
Mamy wezwanie. Pies na drzewie.
A, ten George! Znalazłem!
Cześć, George. Znalazłem George'a. Ciekawe, jak pies mógł wejść na drzewo.
Ciekawe, dlaczego nie mamy normalnych wezwań.
Jednym z wielkich plusów mieszkania na wsi jest świeży nabiał.
Dzień dobry panu.
Dla George'a jednym z wielkich plusów świeżego nabiału były krowy.
Mmm, Leslie cię chyba lubi. <laughs> Szczęśliwe krowy dają więcej mleka, więc proszę, zostań jak długo chcesz.
Podoba ci się ten pomysł? Dobra, pamiętaj, bądź grzeczną małpką.
George'owi podobały się krowy. Nie znał nikogo innego, kto byłby tak duży, przyjazny i dawał mleko. Wyglądało na to, że skoczek wszędzie chowa jedzenie. Polne kwiaty. Tyle kolorów George widział wcześniej tylko w pudełku z kredkami. Kwiaty pachniały ładniej od kredek. George chciał się podzielić odkryciem. Każdy przecież lubi zapach ładnych kwiatów. George próbował jej powiedzieć, żeby była grzeczną krówką. Ale Leslie nie rozumiała małpiego. Więc George spróbował mówić po krowiemu. Nadchodziło więcej krów. Może na całym tym polu rosły kiedyś piękne kwiaty, ale zjadły je krowy. George musiał coś zrobić, by krowy nie urządziły sobie stołówki w kwiatach. Niestety, krowy nie rozumieją strzałek. Próbował odwrócić ich uwagę, żonglując jabłkami. Ale krowy zjadły jabłka. George pożyczył starego stracha na wróble i zrobił z niego strasznego stracha na krowy.
Dociekliwa małpka najbardziej lubi odkrywać nowe rzeczy. A muzeum to świetne miejsce na dokonywanie odkryć. Niektóre rzeczy wyglądają zupełnie inaczej, kiedy patrzy się tylko na ich małą część.
Cześć, George. Widzę, że przyglądasz się z bliska wystawie dinozaurów. To zaciekawi cię też to. Ten niedawno znaleziony szkielet stegozaura to nasz najnowszy eksponat.
Szukanie kości dinozaura to chyba najlepsza praca na świecie. Po wizycie w muzeum George zawsze miał nowe tematy do rozmyślań. A Fryga nie. Ona myślała zawsze tylko o jednym. O zabawie. George znalazł kość. Teraz przydałoby się to szkło powiększające, ale Fryga była już pewnie bardzo daleko. George nie mógł pozwolić Frydze gryźć kości. A jeśli jakiś dinozaur ją zgubił po drodze do muzeum? Stegozaur miał wszystkie kości.
Triceratops też. Podobnie tyranozaur. Skoro żaden dinozaur nie zgubił tej kości, to czyja była ta kość? Na szczęście w holu zawsze było pudełko przysmaków Serdela. George uważał, że domek na wsi był super. Ale zastanawiał się, jakby to było mieć coś większego. Na przykład zamek.
George, zobacz, co mam! Album zdjęć. O, ten chłopiec. To ja! Wiesz co, tak sobie myślę, że dawno już nie byłem na plaży. Chcesz iść? I budować zamki z piasku? Nie wiem, czy uda nam się zbudować takie wielkie zamczysko, ale możemy spróbować. E, George? Rozumiem, że chcesz się wybrać na plażę.
Przez całą drogę George szkicował plany zamku. To będzie piękna budowla.
No, to jesteśmy. Ach, to nadmorskie powietrze. George! O, e, o,
George nie wiedział, że będzie miał tyle miejsca do dyspozycji. Jego zamek może być naprawdę wielki.
George, zaczekaj! No i co, masz jakiś dobry pomysł?
George wiedział, że to nie będzie zwykły zameczek.
George mówił, że jego zamek z piasku jest gdzieś tutaj. A, a. Rety! Czy to jest ten zamek z piasku George'a? Hop, hop! Czy jest tam kto? George? To ja! George, to jest największy zamek z piasku, jaki został kiedykolwiek zbudowany przez małpkę.
Teraz George wiedział, jak ma wyglądać budowla. Chciał też, żeby to była niespodzianka.
O, chcesz zbudować coś takiego? A, chcesz zbudować swój zamek tutaj, a ja mam swój zbudować tam. I obejrzymy je, kiedy już będą gotowe. <laughs> Dobrze, dobrze, niech będzie. Wiaderko i łopatka na pewno ci się przydadzą.
George myślał, że zamki lepi się rękami. Z narzędziami będzie łatwiej.
Chętnie dam ci parę porad. O, no dobrze. To ja będę za tamtą wydmą, żebyś nie widział, co buduję.
Zamek miał być dużą niespodzianką. Bardzo dużą. George najpierw dokładnie zaznaczył ściany. Potem postanowił, gdzie będą drzwi. Drzwi są ważne w razie pożaru. A teraz najłatwiejsze. Budowa.